Siemaneczko, witajcie na kanale Marketing Expert, ja nazywam się Kamil i w tym filmie chciałbym Wam pokazać, na czym polega nasza rola w momencie, kiedy ktoś kupi produkt z naszego sklepu internetowego, jak po prostu zrobić to dalej, żeby zamówić ten produkt i wysłać go do klienta, który zakupił ten produkt na naszym sklepie internetowym. Pomysł wziął się na ten film z komentarza, który napisała jedna z osób oglądających ten kanał. Jestem naprawdę bardzo zadowolony, że ktoś bierze sobie i coś robi w tym temacie. To jest naprawdę fajne, ponieważ naprawdę warto. I jakby w drugiej części tej komentarza również ta osoba napisała, aby mógł pokazać, czy mógłbym pokazać, jak dodawać produkty do różnych kolekcji, jak te kolekcje po prostu tworzyć i dodawać na sklep. Również pod koniec tego filmu to pokażę, ponieważ jest to bardzo proste, więc trochę czasu nie będę potrzebował na to dużo czasu. Także przejdźmy do tego głównego tematu naszego filmu, czyli do tego, jak to po kolei jest po tym, jak ktoś zakupi nasz produkt na naszym sklepie. Więc przede wszystkim, jeżeli ktoś zakupi produkt na naszym sklepie, no to to zamówienie pokaże się tutaj w Orders, czyli tutaj po prostu to zamówienie będzie, tak jak tutaj są te zamówienia, natomiast on tutaj po prostu się pokaże. Na początku, jeżeli nie ustawiliśmy sobie takiego przyjmowania płatności automatycznego, no to najprawdopodobniej on będzie tutaj, będziemy musieli kliknąć w to zamówienie i w tym miejscu, już zaraz pokazuję, będziecie musieli po prostu przyjąć, w tym miejscu będziecie musieli sobie przyjąć tą płatność. Ja mam zrobione tak, że po prostu jakby tą płatność automatycznie przyjmuję, natomiast wy będziecie musieli to kliknąć, jeżeli sobie to ustawicie, również będziecie mogli to automatycznie przyjmować. Natomiast jeżeli po prostu przyjmiecie tą płatność, no to cały czas to zamówienie wasze będzie tutaj, to zamówienie tej osoby. I teraz tu jest adres e-mail, tu wszystko jest tej osoby, ja nie będę się na tym chwilę skupiał. Natomiast po prostu macie tutaj wszystkie informacje, które są potrzebne do tego, aby wysłać ten produkt na czyjś adres, pod czyjś adres. Natomiast jeżeli dodaliście sobie i teraz można po prostu zamówić na AliExpressie to automatycznie, znaczy ręcznie wpisać te dane, ten produkt i zamówić tak w ten sposób do klienta nasz produkt, który sprzedajemy. Natomiast jeżeli dodawaliście produkt przez aplikację Oberlo, tak jak pokazywałem to na poprzednim filmie, którymś tam dotyczącym dodawania produktu na sklep, no to po prostu będziecie tutaj mieli również w Oberlo to wszystko, czyli klikacie sobie, przechodzicie w tę aplikację, klikacie to Oberlo, które macie tu zainstalowane i tutaj, <clears throat> jako że dodawaliście wszystkie produkty przez Oberlo, no to w Orders tu po prostu one automatycznie zamówienia wszystkie będą również lądować. I wystarczy teraz, że klikniecie sobie w Order Products, natomiast ja tutaj Zamówienia robię na tym sklepie ręcznie ze względu na to, że strona, na której sprzedawali na AliExpressie ten produkt, już tej strony nie ma i musiałem znaleźć po prostu inne osoby, natomiast inne po prostu strony i tam wpisuję to ręcznie. Natomiast jeżeli wasza strona, wasz produkt będzie połączony ze stroną w ten sposób, tutaj to pokażę Wam się. Wystarczy, że klikniecie sobie Order Products i w tym momencie tutaj właśnie przejdzie Wam, tak jak powiedzmy, że mówię, tak jak mówiłem, tej strony nie ma już, natomiast tak jak tutaj przejdzie po prostu na taką stronę, tą stronę waszego produktu, którą dodaliście, w ten sposób samo wybierze kolor, jaki tam zamówiła ta osoba, samo wybierze ilość produktów i da zakup. Czyli również to wszystko automatycznie się zrobi i później również automatycznie wypisze się tutaj całe te informacje na temat tego klienta zostaną tutaj automatycznie dodane, więc tego już nie musicie nic robić, to wszystko sczyta z waszego sklepu. Natomiast jedynym waszym działaniem, które musicie wykonać, jest wybranie dostawy. Tutaj, tak jak rozmawiałem w poprzednich filmach, mówiłem, najlepiej, żeby to było dostawa ze śledzeniem, czyli albo to będzie AliExpress Standard Shipping, albo e-pakiet. Tą cenę, którą tutaj jest, na przykład niektóre to będzie za darmo w niektórych produktach, natomiast te 18 zł po prostu, tak jak pamiętacie, tak jak mówiłem tam, doliczacie sobie do produktu i później tak, żeby po prostu, żebyście wyszli na tym na plusie, nie na minusie. Zawsze pamiętajcie, żeby dodać tą cenę tej dostawy do swojego produktu. I wybieracie po prostu tą dostawę, którą tu mamy, czyli ze śledzeniem. Tutaj sobie to potwierdzacie i klikacie Leave a Message, czyli zostawiacie tutaj informację dla osoby, która to sprzedaje, w takim coś takiego jak, już wam mówię, co to znaczy. I tutaj jest nazwa waszego sklepu i coś takiego, czyli żeby, bo niektórzy oferują coś takiego, że jak produkt zostanie wysłany do kogoś, to będzie wysłany i tam będzie podpisany, nazwa waszego sklepu będzie podpisana, że tak jakby zamawiacie z tego sklepu i tam będzie ta nazwa widniała. Dzięki temu no to po prostu lepiej wpływa na taką opinię o firmie i tak dalej. Czyli please use sender's name, czyli osoby wysyłającej i tu nazwa waszego sklepu. I no invoice, czyli żeby oni tam nie wrzucali jakiś ulotek czy czegoś swojej firmy i tak dalej. No i dziękujecie. I w tym momencie po prostu dajecie place order. No i w tym momencie macie zamówiony przedmiot. Przedmioty zamówione wasze pokażą się, nie wiem, jeżeli zamawialiście na AliExpress, to wiecie, jak to działa. Jeżeli nie, no to przedmioty po prostu znajdą się w My Orders tutaj. I tu wszystkie przedmioty zamówione będą. No i w tym momencie, jeżeli wzięliście tą wysyłkę z z tym śledzeniem, no to on tutaj to pojawi się po prostu, to będziecie mogli wysłać ten kod do śledzenia osobie, która zamówiła to na waszym sklepie. Bardzo, bardzo polecam to robić ze względu na to, że po prostu te czasy tutaj są długie oczekiwania, jeżeli zamawiacie z Chin. Ja tutaj natomiast zamawiam ze Stanów Zjednoczonych i to idzie bardzo szybko, około 9 dni, czasem mniej, od 4 nawet do 4 dni czasami. Natomiast to też mogę pokazać w następnym filmie jakimś, jak zmniejszyć ten czas dostaw. Natomiast właśnie te czasy są tutaj duże do niektórych krajów i potrzeba jest nam tego śledzenia, żeby po prostu osoba wiedziała, że to jest ten produkt, a nie, że nie wiem, okłamaliśmy ich i zabraliśmy pieniądze, a produkt nie został wysłany i tak dalej, bo wiadomo, jak długo czekają, no to różne rzeczy mogą sobie pomyśleć. No więc ten link dajemy view detail, czyli w tym miejscu i tutaj mamy po prostu ten link ten kod do śledzenia. Możemy sobie znaleźć jakąś tam, jest pełno stron, na których można to śledzić. W tym przypadku ja mam USPS, także to jest w Stanach Zjednoczonych taka firma, która dowozi właśnie przesyłki, także ona ma osobną stronę. W każdym razie tam znajduje się ten kod do śledzenia i dzięki temu ten kod po prostu wysyłamy później do osoby. Tam po bodajże 3 dniach, nieraz wcześniej wysyłają ten produkt. Czasem nawet na następny dzień ten produkt jest wysłany, już ten link, już ten kod do śledzenia tam jest i po prostu wysyłamy go osobie jakoś ładną taką wiadomość na maila tej osobie to wysyłamy. Skąd weźmiemy maila? Oczywiście również w orders, jak przejdziemy, tam tutaj w zamówieniu czymś ten mail się pojawi po prostu, jaki ma ten, tutaj jest ten mail, o, albo w tym miejscu na dole. I na tego maila wysyłamy tam ładnie jakoś tego maila, czyli mówimy tam dzień dobry, coś tam, tutaj jest kod do śledzenia przesyłki i miłego dnia. Taka jeszcze jedna wskazówka, jak wysyłacie takiego maila, możecie na samej górze napisać coś w stylu świetny wybór, kupił pan, pani najlepiej sprzedające się słuchawki w naszym sklepie, dziękujemy za zaufanie i tak dalej. To jest taki chwyt trochę psychologiczny ze względu na to, iż czasem osoby po zakupie mogą się zastanawiać, czy zrobiły dobrze, czy zakupiły faktycznie, dobrze zrobiły, że zakupiły ten produkt. Może powinny go nie zamawiać, może się boją o to, czy ten sklep jest wiarygodny i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli wysyłacie takiego maila i w tym mailu pisze, że dobrze pani zrobiła, no to już gdzieś podświadomie jej to wchodzi, że taką pewność dostaje, mimo że ona to czyta od innej osoby, nawet osoby, która wysłała jej te produkty i tak dalej, to uspokaja ją to i faktycznie podświadomie zaczyna twierdzić, że dobrze zrobiła. To naprawdę dobrze, pozytywnie wpływa na człowieka po takim zakupie, więc warto coś takiego dodać w swoim mailu. Czyli w ten sposób wyglądałoby to taka... I w tym momencie już tak naprawdę kończy się wasz tutaj udział w tym wszystkim. Jeżeli wyślecie ten kod do śledzenia, to wasz udział się tak naprawdę kończy. Natomiast możecie dostawać jakieś tam mail na swojego maila, od nich maile nie wiem, z jakimiś pytaniami, gdzie ten produkt jest i tak dalej, no to należy im wtedy odpisać, uspokoić. Jeżeli długo czekają, to po prostu też powiedzieć, żeby przeczytali waszą shipping policy, czyli waszą politykę wysyłek i tak dalej, i tak dalej, żeby uspokoić tych ludzi. No i w zależności co tam, no to odpowiadać. I najważniejsze jest, żeby odpowiadać bardzo szybko. Może być to na następny dzień, nie musi być to od razu, natomiast żeby szybciej odpowiadać, ze względu na to, że takie osoby mogą czasem po prostu zacząć się denerwować, stresować, mogą polecieć jakieś dysputy na PayPalu, czyli chęci po prostu, tam są takie jakby, nie wiem jak to nazwać po polsku, ale takie po prostu to są dysputy, gdzie oni wrzucają, że nie dostali produktu, że nie mają od nas informacji i tak dalej i te pieniądze na chwilę zatrzymują się tak między nim, między klientem a tobą, czyli są w takim, nie wiem, w takim miejscu pomiędzy, powiedzmy, gdzie ani ten klient tego nie ma, ani tych pieniędzy na razie na koncie nie masz i to trwa z miesiąc, czy nawet czasem dłużej, żeby oni przejrzeli tą całą sprawę i tak dalej, i tak dalej, czyli te pieniądze po prostu są zamrożone na pewien czas. Oczywiście je dostaniecie, jeżeli tam podacie informację o śledzeniu przesyłki i tak dalej, natomiast no, z miesiąc czasu czasem to trwa. A jeżeli nie macie na przykład środków na opłacenie tych produktów i tak dalej, chcecie robić to za darmo, no to warto po prostu cały czas odpowiadać tym ludziom i być z nimi w konwersacji no cały czas po prostu. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o to. I teraz przejdziemy do tego, jak zrobić te kategorie różnego rodzaju na produkty. Jako że ten sklep już mam gotowy, taki fajny, działający, nie będę tutaj nic ruszał. Natomiast zaloguję się do tego sklepu, którego używaliśmy w poprzednich filmach. O ile pamiętam jeszcze dane do logowania. Ajajaj. Dobra, wrócę do Was za chwilę, jak to napiszę, jak to znajdę te dane do logowania. Dobra, znalazłem dane do logowania i jestem zalogowany już na tym sklepie, który budowaliśmy poprzednim razem. I teraz pokażę Wam, jak dodać produkty pod różne kategorie. Czyli tak, wchodzimy sobie w produkt, czyli tutaj produkty i tu mamy collection, czyli to są te kategorie, kolekcje te nasze, czyli po prostu te kategorie różnego rodzaju produktów. I w tym momencie mamy homepage, czyli to jest ta główna nasza kategoria, czyli to jest ten główny nasz nasza strona. Jak po prostu klikamy home, tutaj znajduje się ten nasz produkt 1. Natomiast jeżeli chcemy zrobić kategorię, jeszcze jest tak, dajemy shop i tutaj mamy te produkt, czyli utworzona jest kategoria, ona się nazywa chyba homepage, natomiast to jest właśnie ten cały nasz shop, czyli to jest to. Czyli klikamy, tu jest shop i to jest ten produkt, który jest również dodany tutaj. Tutaj jest dodany. Czyli po prostu wchodzimy w kolekcję, może trochę za wiele to mówię, natomiast wchodzimy w kolekcję, dajemy utwórz nową kolekcję, czyli to jest ta kategoria nasza, powiedzmy zegarki, nazwijmy to zegarki. Możemy tu sobie dać manual, tak jest lepiej, po prostu manual tu dodać i dać save. W tym momencie utworzyła nam się kategoria zegarki, którą możemy sobie dodać do, teraz przechodzimy w online store i tutaj dodajemy sobie w nawigację, klikamy sobie w nawigacji, tu u góry jest footer menu, czyli to jest wszystko to, co znajduje się tutaj, czyli to są te strony jak search, wszystkie polityki prywatności i tak dalej, to się tu znajduje. Natomiast main menu to jest to, co znajduje się tutaj, lub jak przejdziemy na sklep na telefonie, to po prostu to jest wszystko, co znajduje się o tutaj, czyli home, shop i contact us. Natomiast to jest ten footer menu, czyli privacy policy, to widzimy na telefonie w ten sposób. Natomiast na komputerze, jeżeli chodzi o ten po prostu ten szablon, ponieważ w różnych tych takich szablonach stron do budowania, no to też inaczej to wygląda. Natomiast my wybraliśmy ten, to jest bodajże Brooklyn, także to tak wygląda tutaj na tym, taki schemat jest. Klikamy sobie w main menu, tak, tutaj i w tym main menu będziemy musieli add menu item, czyli kolejny jakby item, czyli to, co tutaj się nam pojawi. Klikamy sobie tutaj, szukamy, klikamy tu i szukamy w collection. Jest zegarki, nazywamy to zegarki, może samo, ale możemy to po prostu nazwać zegarki. Dajemy add i save menu. I w tym momencie ten zegarki pojawi się również tutaj. On pojawi się na telefonie, pojawi się tutaj, czyli to po prostu się dodała ta nasza kolekcja. I teraz, żeby dodać do niego produkt, czyli przechodzimy z powrotem na produkty, czyli klikamy tu produkt. Ja mam tu jeden produkt, więc po prostu jego użyję. Natomiast jak macie więcej, no to po prostu klikacie sobie w produkt i przechodzicie tutaj w collection. W produkcie jest collection. On teraz należy do tego homepage'a, czyli tej strony głównej. Natomiast tutaj klikacie i klikacie zegarki, czyli ta kolekcja, którą otworzyliście. Dajecie save.
Przechodzicie tutaj, klikacie zegarki i w tym momencie ono po prostu tu w zegarki jest. Gdybyśmy mieli kolejny produkt, to również przechodzimy na niego, klikamy zegarki i tu będą już pokazywać się dwa produkty nasze. Oczywiście możecie sobie tutaj to collection później dopracować w tym online store, tam wszystko, żeby to ładnie wyglądało, żeby może znikła ta obramówka tutaj czy coś, żeby to ładniej wyglądało. Był taki jednolity biały kolor tutaj, ale to już możecie sami sobie pokombinować. Czyli w ten sposób to robimy. Możemy kolejną kolekcję dodać w ten sposób, czyli znowu przechodzimy w collection, create collection. W tym momencie, nie wiem, sprzedajemy telefony na przykład, <laughs> chociaż telefonów proponuję nie sprzedawać, telefony i manual, żeby po prostu samemu, bo jak damy automated, to będziemy musieli po prostu użyć w nazwie na przykład, czyli że w nazwie, nie, po prostu klikajcie sobie manual i tam będziecie mogli dzięki temu wybrać tą kolekcję i save. Dodajemy te telefony z powrotem w online store, navigation, tutaj w main menu i add menu item. Tutaj znowu klikamy na dole collection, pojawi nam się kolekcja. O, nie pojawi nam się kolekcja. <laughs> Chyba nie zapisałem jej. Zaraz sprawdzę. No, a w każdym bądź razie tak to wygląda. Nie jest ona tutaj. Czyli jeszcze raz klikamy w online store, navigation, main menu. Może tam była, tylko jej nie zauważyłem. Collection. No i ona jest tutaj, telefon. Albo coś się tam zacięło, albo nie wiem, może nie widziałem. W każdym razie telefonem add i znowu save. No i ono nam się tutaj znowu pojawi u góry. I tak możemy nieskończoność tych kolekcji tutaj dodawać. Na telefonie, tak jak mówię, to będzie pod tym przyciskiem pokazywało się wszystko tutaj. No i również przechodzimy sobie w produkty. Kolejny produkt, jaki tu mamy, po prostu sobie klikamy w niego i znowu tutaj w collection klikamy tu i telefon. I w tym momencie ten produkt, który akurat ten pojedynczy mam tutaj, on teraz znajduje się we wszystkich trzech kolekcjach, zegarki, telefony i homepage. Czyli w ten sposób tworzymy sobie różne nowe kategorie, dodajemy produkty i pamiętajcie, żeby dodać je sobie właśnie w ten sposób w nawigacji do sklepu, w ten sposób tutaj. Tak więc myślę, że fajnie to wytłumaczyłem, że zrozumiałe jest wszystko i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Yo!